Angoal Lesson 7. 13. 13.
13.
13.
30.
N.
13.
Tak, na końcu pamiętaj to NK, które jest bardzo ważne, bo jak powiesz I, to jest 30, a N to jest 13. 20. 20.
20.
30. 30.
30.
Ile masz lat? How old are you?
How old are you?
I tutaj mogę odpowiedzieć oczywiście prosto lub też trochę skomplikowanie. How old are you?
How old are you? I'm 30.
Albo how old are you?
I'm 30 years old.
Very good. 9. 9.
9.
40. 40.
40.
Pamiętajcie, tutaj nie ma U, to jest taki wyjątek. 50, 50.
50.
I tutaj po połowie, jak się dzielę, to mówię 50-50.
50, 50.
Sławek. 60, 60.
60, 70,
70, 70. 80, 80.
80,
90, 90.
90,
100, 100.
100,
I mamy 468. 468.
468,
Very good. 8, 8.
8,
18, 18.
18, 11, 12.
11, 11. 12, 12. Andrzej, 1000, 1000.
1000.
2014. 2014.
2014.
A jak jest datą, to mogę również powiedzieć to 2014. 2014.
2014.
19, 19.
19.
0, 0.
0.
Jeżeli to jest w normalnych liczbach, ale w numerach telefonów używam O.
Oh.
Jaki masz numer telefonu komórkowego? What's your mobile number?
What's your mobile number?
I tutaj mogę powiedzieć od razu it's.
It's
I tutaj dyktuję swój numer telefonu, który Ania powie. What's your mobile number?
It's 66 4 9 NN 2 8 5 6.
Dobra, tam wcześniej było jeszcze jakaś N. Nie wiem, co to za liczba, ale chyba było 8.
8.
Dobrze. I pamiętajcie, jak będzie podwójne coś, to będzie double, a jak coś potrójne, to triple.
Triple.
Triple. Jak normalny telefon i zwyczajny, to phone.
Phone.
Dodać add.
Add.
Dodać, jeżeli już w działaniach plus, minus minus, podzielić divide, razy times, równa się equals.
Plus. Minus. Divide. Times. Equals.
Tutaj mamy różne działania, wiadomo, jak się je czyta, na przykład Sławku 54 minus 21 równa się 33. 54 minus 21 equals 33.
54 minus 21 equals 33.
Very good. Na początku tych działań może być what is i taki wynik. What is 7 times 2 i tak dalej. Liczby porządkowe. Pierwszy first, drugi second, trzeci third, czwarty Fourth, piąty fifth i do kolejnych, do 19 dodaję tylko końcówkę TH i na przykład 15 15th.
First, second, third, Fourth. Fifth. 15th.